Tobie uwikłana jestem każdym momentem, kiedy szukam cię myślami, a tobie to obojętne. Chciałabym być niewidzialna, mogłabym samotnie pozostać łatwopalna, gdy na deszczu zmokniesz. Zanim odejdziesz, ja będę przy tobie, a gdy zechcesz ze mną być, po prostu przyjdź. Zanim odejdziesz, ja będę przy tobie, a gdy zechcesz ze mną być, po prostu przyjdź. Się zegarem, gdybyś nie widział końca, będę jasnym światłem, gdy zapragniesz słońca. Mogłabym być na wynajem dziewczyną do towarzystwa, a gdy odpłyniesz daleko, będę jak cicha przystań. Zanim odejdziesz, ja będę przy tobie, a gdy zechcesz ze mną być, po prostu przyjdź. Zanim odejdziesz, ja będę przy tobie, a gdy zechcesz ze mną być, po prostu przyjdź. Zanim odejdziesz, ja będę przy tobie, a gdy zechcesz ze mną być, po prostu przyjdź. Zanim odejdziesz, ja będę przy tobie, a gdy zechcesz ze mną być, po prostu przyjdź.